Hejka, witam Was w kolejnym odcinku na Toli kanale. I dzisiaj taki krótki odcinek, ponieważ yy, dawno ich nie było, ale oczywiście teraz będzie ich więcej. I jeżeli chcecie jutro vlog u Toli na kanale, to piszcie w komentarzach. Tola dzisiaj sobie już tak śpi, odpoczywa, no i dzisiaj to tyle, co chciałam powiedzieć. I tak, jutro z, z rana będzie vlog u Toli na TikToku. Jej nazwę na TikToku możecie znaleźć w opisie i możecie napisać w komentarzu, czy chcecie taki właśnie vlog, taki poranny u Toli oczywiście. A więc to na tyle dzisiaj. No, no i kończymy. Już, pa.